Siemaneczko, z tej strony TeVn, a to jest Valorant i akt trzeci. Mamy nową mapę, nowa postać wejdzie niedługo, wiele, wiele ciekawych zmian. Zainteresowani? Pamiętajcie, like, subskrypcja i zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o aktualizację, no to zacznijmy od początku. Pierwsze, mapę Icebox zostawimy na koniec. Aktualizacja gry rankingowej. Można wybrać preferowane serwery. Świetna sprawa. Polega to na tym, już Wam pokażę, że jak wchodzicie sobie w grę rankingową, tutaj macie serwery. Warszawa, Frankfurt, pokazane jakie pingi, gdzie macie, gdzie Wam po prostu najlepiej będzie grało się i najlepsza płynność gry. Przejdźmy dalej do patcha. Kolejną rzeczą jest różnica rang drużynowych. Było to 6 rang, teraz jest tylko 3. Czyli Gold 3 będzie mógł grać tylko z Silverem 3 i z Platyną 3. Wcześniej ta różnica była o 6. Od rangi nieśmiertelny wzwyż klasyfikacja będzie uwzględniać tylko zwycięstwa, przegrane oraz to, jak bardzo zdecydowany był wynik meczu. To trudniej, żeby wbić, bardzo dużo będzie trzeba pewnie wygrać meczy, gdzie już to jest bardzo trudne. Obserwacja zmiany, aktualizacja trybów. To jest kolejna duża aktualizacja. Zwiększono liczbę graczy z 10 do 14 w trybie deathmatch, co daje fajnie już. Algorytm odrodzeń, żeby po prostu nie odradzać się zaraz przy przeciwniku, tylko w bezpiecznym miejscu. To najlepsza zmiana jest, to jest to. Usunięto cykliczne pulsowanie. Obecnie będzie widoczne ono tylko w momencie odrodzenia i bardzo dobrze. Wiele osób po prostu kampiło, czekało, obserwowało kropki i tylko tyle. Kolejna fajna rzecz to jest zwiększono zabójstwa do 40, czyli dłuższa gra, wydłużono czas do 9 minut z 6. Błyskawiczne przeładowanie broni po zabiciu i zwiększono PD w deathmatchu, gdzie łatwiej po prostu teraz będzie karnet bojowy wbijać, grając tylko deathmatch. Choć 9 minut, więc bardzo porównywalna długość rozgrywki z Spike Rushem. Kolejną ważną rzeczą, jaką możemy zaobserwować, to jest takie rzeczy jak poprawiono działanie minimapy. W grach niestandardowych trybu turniejowego można teraz być maksymalnie 12 obserwatorów. Takie po prostu sygnały w grze mają teraz kolory odpowiednie dla drużyn, obserwatorów. Takich wiele drobnych jakichś poprawek, nie? Błędy, modyfikatory, takie po prostu dla obserwatorów różne nowe ciekawostki. Zostawiam Was na chwilkę z tym.
Następne zmiany społeczności. Gracze będą mogli teraz dodawać, przeglądać notatki znajomych. To tak zwane opisy. Kliknij tutaj, aby ustawić sobie notatkę. I wpisujemy sobie coś tam. I będziemy po prostu mieli notatkę przy znajomych. Gdzieś mi to przeskoczyło. Panel społeczności, na którą chwilę zatrzyma sortowanie, kiedy wejdzie się z nim w interakcję. Naprawiono błędy strzelnicy i to na tyle, jeśli chodzi o opis patcha. Przejdźmy do przepustki bojowej. I oto nasz karnet bojowy. Zacznijmy po kolei. Mamy piękne samurajskie skiny, ale dlaczego samurajskie? O tym dowiecie się w następnym odcinku, który ukaże się za 2-3 dni. Wyczekujcie, pamiętajcie, like i subskrypcja. Pamiętajcie też o dzwoneczku, żebyście byli na bieżąco. Przelećmy sobie szybko karnet. Mamy naprawdę dużo fajnych skinów, dużo fajnych grafik koncepcyjnych. Kolejny skin już na 5. poziomie, jest to Ghost oczywiście. A tu mamy z darmowego. Mamy tak pompa i obrazek shotguna. Kolejne graffiti, fajny ukłon ze strony twórców. Mamy dynię, niedługo zbliża się Halloween. Obrazek z mrówką, z flagą Valorant. To też jest bardzo ciekawe. Oczywiście mamy naszego shotguna. Taki trochę zrobiony dla dziewczyn, żeby też miały jakieś ładne skiny dla siebie, różowo-biało-niebieski. Wiele jest takich skinów. I kolejne obrazki, graffiti, kolejne przywieszki, Judge, też bardzo ładny. O, kolejny biało-różowo-niebieski klasik. Bardzo fajny, mi się podoba, nie wiem jak wam, napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym nowym karnecie. Bardzo fajna grafika, Raze, Killjoy. Spoko sprawa. Shorty, kolejny ładny, złoto-czarny. Bardzo mi się podobają. Ciekawi mnie wasza opinia. Nagroda darmowa, bardzo fajne graffiti. Dbajcie o siebie i myjcie ręce. Viper zamiast w masce przeciwgazowej, zwykłej masce szpitalnej i bąbelki na rękach. To tak trochę a propos koronawirusa. Graffiti, radianit, przywieszki. Phantom zielono-złoty, bardzo fajny. I mamy kartę kolekcjonerską z nową postacią, leżącą sobie na Hawajach i z jej zwierzątkami.
Mróz, oczywiście nawiązujący do nowej mapy Icebox, ale do tego przejdziemy za chwilę. Jest Sky, karta nowej postaci. Guardian. Kolejne przywieszki. Stinger. Ładne są te kolory. Niby takie dziewczęce, ale całkiem sympatycznie się na nie patrzy. Graffiti, przywieszki. To kolejna bardzo fajna karta koncepcyjna i pokazuje taką czachę z zębami, ale to też o tym dowiecie się w następnym odcinku. Bardzo fajna ośmiornica, takie stare, dobre czasy, jak były takie gry. Kolejne bardzo fajne, Vandal i Phantom. No i oczywiście Vandal, zniszczenie, złoto-czarny, bardzo ładny. Czekam tylko, żeby go zdobyć. Jest i bałwanek. I oczywiście nóż na 50 poziomie też ładnie wygląda. I z darmowych na 50 poziomie szeryf również w różowych kolorach i oko trochę Illuminati. Ciekawe, co twórcy chcą nam tym przekazać, to się okaże. I to by było na tyle, jeśli chodzi o karnet bojowy. Przejdźmy, zobaczmy mapę. I oto mamy nową, wyczekiwaną bardzo przez wszystkich mapę. Ile można grać oczywiście na 4 mapach. Zaczynamy z respa drużyny broniącej. Przejdźmy po kolei przez mida. Mid na pewno jest ciężką sprawą, jeśli chodzi o grę taktyczną, ponieważ tutaj za zakrętem mamy już respawn drużyny atakującej, więc tu mogą być bardzo szybkie kontakty. Oczywiście nie musimy wychodzić tędy, możemy sobie przebiec tutaj. A jeśli Jett zrobi coś takiego, to już zajmuje oczywiście pozycję i przechodzi sobie na mida. Ale z tamtej strony zobaczymy za chwilę. Idźmy po kolei. Zacznijmy może od bombsite'u A. Mamy dwa wejścia na bombsite A. Jeden jest tutaj z góry, a drugi mamy z tej strony, czyli po prostu dołem. Mamy oczywiście liny. Tu jest sam bombsite, gdzie możemy zaplantować bombę. Jest to u góry oraz tutaj w tym obrębie tego i tutaj. Tak jak widzicie w lewym górnym rogu na minimapie, to na żółto to jest miejsce do plantowania. Możemy także zaplantować tutaj na górze. Co mamy od razu nowością?
To jest tyrolka, po której możemy jeździć tam i z powrotem. W każdej chwili możemy zeskoczyć i to na pewno będzie wykorzystywane przez wielu graczy. Można bardzo dużo różnych taktyk wymyśleć. Na przykład tu podczepić się, już przeskakujemy tutaj, jeśli nie jesteśmy postacią skaczącą i mamy cały nasz bombsite. Drużyna atakująca oczywiście przychodzi z tej strony. Mają także dwa wyjścia. Oczywiście mogą przejść tędy. Tu dołem oczywiście, tu może Jett na pewno dużo zamieszać. Na pewno jest to bardzo strategiczna mapa i dużo, dużo będzie trzeba tutaj myśleć i uważać. I wróciliśmy z powrotem na respawn drużyny atakującej i oni tak samo mają dwa wyjścia. Tamtędy albo mogą przejść tutaj górą. I oczywiście znajdujemy się w tym miejscu i zobaczcie, i Jett już zajmuje pozycję. Możemy w międzyczasie na przykład zrobić coś takiego i chycić się tyrolki, zeskoczyć, przeskoczyć Jettką tutaj i już będziemy mogli plantować naszego spike'a. Na pewno jest to ciężki bombsite, jest wiele możliwości, wiele jest zakamarków, gdzie przeciwnicy mogą się ukryć i będziemy musieli na to naprawdę, naprawdę uważać. Ok, w tym miejscu znajdujemy się na respawnie drużyny atakującej, tak jak mówiłem wcześniej. Za oknem mamy piękny lodowiec. Wodę oczywiście bardzo fajnie dopracowaną, bo rusza się, płynie, nie jest taka brzydka. I z tej strony tak samo to wygląda. Tutaj możemy wskoczyć sobie na skrzynki i tu już możemy zdobyć jakiś pierwszy kontakt z drużyną przeciwną, jeśli gramy po stronie atakującej. Jeśli chodzi o atakowanie na bombsite B, mamy w sumie trzy drogi, a dokładnie to dwie. Bo tu mamy obejście oczywiście tędy, gdzieś tu możemy przejść, tu jest nasza kuleczka i tu mamy fajną sprawę, możemy przejść tu, Jett, czy na przykład Omen, czy Raze mogą przeskoczyć tu i tu już chytać kontakt z wrogami. Tutaj się da wskoczyć, ale przypuszczam, że w niedługim czasie przestanie być to możliwe, ponieważ to jest coś zbugowane. Tutaj możemy przejść sobie tak albo tak.
I tu mamy olbrzymi obszar otwarty. Na pewno gdzieś tam można się spodziewać snajpera, jeśli atakujemy. Przypuszczam, że już tutaj możemy spodziewać się snajpera. Pokażę Wam za chwilę jeszcze, jak wyglądają bariery. I tu mamy nasz bombsite. Jest on dużo mniejszy niż bombsite A, ale możemy zaplantować w nim bombę tutaj i tak samo możemy zaplantować bombę u góry. I to by było jedno z wejść na bombsite B. Zobaczcie jeszcze drugie wejście. I to wejście jest tutaj od mida. Czyli przebiegamy sobie tutaj. To musimy oczywiście uważać na ten kontakt. I tu przechodzimy sobie przez rękaw do pokoju socjalnego. I tu mamy znowu przejście już na resp drużyny broniącej, więc jeśli będziemy wchodzić rękawem, oni już tu będą na nas czekać, więc to też musimy na to uważać, bo z tej strony wychodzi drużyna broniąca. I z tej strony oni mogą przejść i mają tutaj już bombsite widoczny. Tu tak samo, jeśli przejdziemy od mida, no to oni tutaj. Tutaj kolejna sprawa, gdzie musimy się ich spodziewać, jeśli oczywiście bronimy. I tu mogą przebiec kolejnym miejscem. Jeśli chodzi o drużynę broniącą, ma jeszcze możliwość przejścia tędy. I tu byliśmy wcześniej, a jesteśmy tutaj. Jest naprawdę duża ta mapa, rozbudowana, ma wiele możliwości. Ciekawą też rzeczą jest, bo tędy można strzelać przez to. Jeśli tylko ktoś się pojawi, no to będzie można go łatwo zdjąć. Na początku to będzie trudne, potem przypuszczam, że zamkną nam ten szyb. I bombsite jest tylko w tym obrębie. Oczywiście my przechodzimy stąd. Możemy już zaplantować spajka w tym miejscu i wszędzie tutaj dookoła. Oczywiście jest masa zakamarków, masa miejsca otwartego, gdzie będziemy mogli strzelać się na daleką odległość, więc naprawdę będzie trzeba uważać. Ok, pokażę Wam jeszcze, jak umiejscowione są bariery. Dobrze, jeśli chodzi o stronę broniącą, bariery umiejscowione są na środku, na tej rampie, więc już zyskujemy przewagę, wcelowując się w to miejsce. Jeśli chodzi o bombsite A, mamy oczywiście dostęp do całego bombsite'u. Już możemy się skryć tutaj.
i przejść ten, ale jak zobaczycie, tyrolka jest niedostępna oczywiście, żeby na niej się szybko nie zbunkrować i nie przelecieć na tamto miejsce. I z tej strony jest bariera oczywiście dla drużyny broniącej, jeśli chodzi o bombsite A. Przenieśmy się jeszcze na bombsite B. Widzicie, jeśli chodzi o bombsite B, to drużyna broniąca ma tutaj bariery, więc też jest wcelowana od razu w was, więc drużyna atakująca naprawdę będzie miała ciężki orzech do zgryzienia. I tu jest to samo. Celowuje się tu snajper i każda wychodząca osoba powinna zginąć. Więc drużyna atakująca ma naprawdę nie lada kawałek chleba do zjedzenia, że tak powiem. Pokażę Wam jeszcze bariery z drugiej strony. Z drugiej strony wygląda tak. Tu mamy oczywiście od razu odcięte wejście na bombsite B. W tym miejscu mamy mida odciętego, więc będziemy musieli tak samo wychylać się jako drudzy. Jeśli chodzi o bombsite A, my mamy bariery już w tym miejscu, więc jeśli teraz bariery nam znikną, będziemy musieli szybko tu dojść i wiedzieć, że tutaj, tutaj, czy nawet już w tym może ktoś być i będzie trzeba po prostu na niego uważać. Ciekawa mapa, nie mogę się doczekać pierwszych meczy na niej, jeszcze nie grałem na niej ani gorączki Spike'a, ani żadnego meczu, więc nie mogę się doczekać. I to by było na tyle, jeśli chodzi o naszą aktualizację. Jeśli Wam się spodobało, docencie to, co zrobiłem, zostawcie łapkę do góry. Oczywiście zasubskrybujcie, bo nadchodzą dwa bardzo fajne filmiki z mojej strony. Na pewno się nie zawiedziecie. No i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.